Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj mam niezbyt obszerną, ale taką prostą i łatwą książeczkę. Nie mówię książkę, jako książeczkę. Santiago Pajares, Książka, której nie ma. Jest to autor hiszpański, ale nie jak wielu poprzednich z Katalonii, tylko z Madrytu.
Mhm.
Ja jest trochę młodszy od ciebie.
A już napisał książkę.
siedemdziesiąty dziewiąty rok się urodził.
A ty co napisałeś?
<laughs>
Parę głupich piosenek.
Yy, nie brałabym tego tak, że, że ona tak...
Że żart, żart, mamusiu.
<laughs> Żart, ja wiem, że żart.
Tak.
Ale...
Czyli on jest prawdziwym Hiszpanem, a nie jakimś Katalończykiem, który nawet nie chce być Hiszpanem.
Bo Katalończyk to Katalończyk, tak jakbyś powiedział, że Ślązak ma być...
Polakiem? Ślązak to Polak.
Po Ślązak to Polak, ale, ale jest y, po prostu Katalonia, w zasadzie Katalończycy się od Hiszpanów chyba różnią, chyba chcą być inną narodowością.
No właśnie. Wiesz co? Rozmawiałem o tym z Katalończykami na imprezie i doszliśmy do wniosku, że jest różnie.
Mhm.
I że
No tak samo jak u Ślązaków. Przecież bardzo wielu wyjechało do Niemiec i zostało po prostu w Niemczech na pochodzenie niemieckie.
tak, ale też na przykład niektórzy z nich uważają się bardziej za Polaków, wyjechali po prostu dlatego, że tam była lepsza praca i tyle. Skoro mogli sobie jakieś tam pochodzenie wykorzystać, to sobie je wykorzystali.
Masz rację.
Byli też tacy, którzy wyjechali i czuli się bardziej Niemcami, bo to bardzo zależy od rodziny, od babci, od w ogóle całej masy różnych rzeczy. Więc właśnie to też jest tak przypadków, jak i ludzi, no nie? No może nie, nie, nie tyle, ale jest różnie.
Fakt. No ale w zasadzie tak, w zasadzie jak był plebiscyt, to wygrała ta większość polska i Śląsk został w, przy Polsce, prawda? Jak był, to mówię jeszcze przed drugą wojną światową, jak był plebiscyt na Śląsku.
No, na, na, nawet nie znam tego zdarzenia.
Było.
A natomiast czekaj, a w Katalonii jak było?
A w Katalonii, pamiętasz, że byliśmy w Barcelonie i mieliśmy i ci przywódcy, bo Katalonia się chciała odłączyć wtedy, to był, który to był rok?
Pamiętam, pamiętam.
osiemnasty? siedemnasty?
Coś takiego. Cztery lata temu jakieś.
I oni, tak, i oni się chcieli odłączyć od Hiszpanii, chcieli być osobnym państwem i ci przywódcy byli aresztowani. Nie wiem, czy w tej chwili już wyszli z więzienia, ale uważano to jako secesję i jakiś rozłam w państwa.
Tak, nawet mieszkaliśmy niedaleko e, ten...
Niemniej jednak, tak, jeszcze Hanka chodziła <laughs> w pochodzie tym, który...
E,
No były takie rozruchy.
ja też chodziłem, ale cho- mieszkaliśmy niedaleko e, takiego budynku, w którym knuli swój spisek, <laughs> jeżeli tak to nazwać w ogóle.
I wyszli stamtąd na ulicę Barcelony.
No to okej. No i co?
No ale to jest Hiszpan i urodzony w Madrycie w siedemdziesiątym dziewiątym roku. I powiem, że książka jest taka bardzo przyjemna w czytaniu. Cały sens książki polega na tym, że jest wydawnictwo w Madrycie, które wydaje książki i trafiło na żyłę złota poprzez jednego pisarza. Ale ten jeden pisarz napisał jakiś bestseller, napisał książkę, która zaczęła się sprzedawać w ogromnej ilości egzemplarzy, która postawiła to wydawnictwo na bardzo wysokim poziomie i y, to wydawnictwo y, sprzedawało w jego imieniu prawa do filmów i tak dalej. I cały problem polegał na tym, że nikt tego pisarza nie znał. I y, ten pisarz nie przyniósł swojego rękopisu czy maszynopisu do wydawnictwa, tylko przysłał y, ten maszynopis pocztą, napisał warunki, na jakich ma być mu przesyłana jego prowizja i jego, za jego prawa autorskie. Dał wydawnictwu pełnomocnictwo na wszystkie sprawy związane z jego powieścią i co dwa lata przysyłał nowy egzemplarz następnego tomu powieści. I w pewnym momencie te powieści...
Czyli taki Banksy literatury e, hiszpańskiej.
Z...
Opowiadałem Ci o Banksym ostatnio, o takim artyście, który niby nikt nie wie, kim on jest.
Tak. Artyście, tak.
Pewnie ktoś tam wie.
Tak. I tutaj nikt nie wiedział, kto jest tym artystą. W pewnym momencie te książki przestały przychodzić, następne tomy, a wydawnictwo już się tak rozzuchwaliło, że co dwa lata dostaje nową książkę, że zaczęło szukać dlaczego i tego autora i ewentualnie da mu różne inne warunki, jakie on zechce. Byle tylko był następny tom.
I yy, zatrudniają jakieś biuro detektywistyczne. Detektyw yy, odnajduje, to jest w zasadzie początek, więc mogę powiedzieć. Detektyw odnajduje małą mieścinę w Pirenejach i że na pewno z tamtej miejscowości ten artysta, ten pisarz pochodzi. Wydawnictwo wysyła swojego człowieka, który, który po prostu ma w tych Pirenejach odnaleźć artystę i tego pisarza i po prostu ma już nawiązać jakiekolwiek kontakty, ma całkowity carte blanche na warunki, byle tylko ta następna powieść została wydana. I cała książka jest taka ciepła, miła, otwarta, ponieważ ten, ten przedstawiciel wydawnictwa jest w Pirenejach, przyjeżdża na kilka dni w Pireneje do tej miejscowości i to jest takie małe skupisko ludzi, taka mała miejscowość, gdzie większość się zna ze sobą, gdzie w momencie, kiedy oni gdzieś coś powiedzą, to już na drugim końcu tej wsi wszyscy o tym wiedzą. On przyjeżdża tam na początku z żoną i cała książka jest taka sielska, taka ciepła, taka miła. Ale mm, cóż ja tutaj chciałam powiedzieć, jeśli chodzi o moje spostrzeżenia. Nie jest to książka y, jakaś wybitna. Czyta ją się tak miło do poduszki y, i nie ma jakichś wielkich y, zdarzeń, nie ma jakichś wielkich y, rzeczy, które by można tutaj powiedzieć, że są bardzo atrakcyjne, że czegoś się dowiadujemy nowego. Mało tego, pojawia się tam wątek narkomanów i z Madrytu, i środowisko narkomanów, i jakiś chłopak, który chce się wyrwać, chociaż przez wiele lat zażywa wszelkiego rodzaju narkotyki, już jest bardzo w to wciągnięty, chudy, biedny, nieszczęśliwy, nawet kradnie, żeby... I tak na dobrą sprawę nie wiadomo, co te narkotyki mają z tą sielską yy, krainą w Pirenejach.
I połączenie później na samym końcu y, tego wątku narkotyków i tego wątku y, ludzi uzależnionych z tymi Pirenejami jest takie trochę dziwne, dowiecie się, jeżeli ktoś zechce to przeczytać.
Jakie to są narkotyki?
Wszystkie.
Wszystkie.
<laughs> Nie wiem.
Nie wiem. <laughs> No ale było powiedziane, że nie wiem, heroinę bierze na przykład, albo... Co?
Nie, mówi, że chodzi do dealera i coś tam kupuje i coś sobie wstrzykuje. O.
To jak sobie wstrzykuje, to heroinę.
No to wstrzykuje bardzo duże ilości.
Heroinę. O, o dużo za dużo sobie wstrzykuje niż powinien. Gdyby tak trochę sobie wstrzykiwał.
Nie, przeżył. W każdym razie kradnie.
<laughs>
I, i
Wiesz, dlaczego o to pytam? Bo pytam o to, czy nie zostało to opisane bardzo tendencyjnie. Na swój sposób brzmi właśnie, że tak zostało, bo co to znaczy, że ktoś bierze narkotyki? No ludzie, narkotykiem jest alkohol, który się bez sensu nie uważa za narkotyk i jest cała masa ludzi, którzy na przykład piją codziennie.
no więc,
Można też powiedzieć, że są narkomanami, a nie znaczy, że całe życie rujnują.
no więc on się chce z tego wyzwolić. Yy, między innymi też taki wątek, że yy, jak kradnie, to komuś ukradł kobiecie torebkę, w której była ta książka taka bardzo super yy, poczytna i się wciąga w tą książkę. Ale to jest tylko jeden punkt zaczepienia, że, że czyta tą książkę, którego autora poszukują.
Mhm.
I yy, potem nie wiem, na ile to jest prawda, na ile to jest fakt, ale yy, są takie autobusy tam w Madrycie, w tych dzielnicach i miejscach, gdzie ci narkomani najczęściej przebywają i na przykład mogą sobie wejść do tego autobusu i dostać nowe, czyste strzykawki.
Tak, tak jest. Tak jest na przykład bodajże w Niemczech nawet. W parkach są miejsca, gdzie możesz przyjść i dostać strzykawki świeże i takie tam jakieś...
Igły, żeby po nie AIDS nie prze, przenosić.
Tak.
No więc właśnie tam jest całe to, to opisane te zdarzenia.
No to raczej to jest prawdziwe.
I oprócz tego jest taki autobus. Jeżeli im się z tym autobusie, gdzie dają strzykawki, próbują tak delikatnie nawiązać kontakt z każdym narkomanem, jeżeli uda im się porozmawiać i go zachęcić, to nie namawiają go na odwyk, ale dostaje jakąś, dostaje jakąś substancję, może przyjść i jak jest na głodzie, to dostaje tą substancję, którą zażywa.
Ale sugerują.
Ja już nawet nie pamiętam, jaka tutaj nazwa była tego.
Jest program na Netflixie o tym, jak
Meta.
Taki komik właśnie o tym opowiada i sprawdza te środowiska i właśnie mówi o tej substancji, o której ty mówisz teraz.
To nazwa tutaj jest, ale ja nie zapamiętałam tej nazwy.
Ja też nie pamiętam teraz nazwy.
No i to mu pomaga wyjść przynajmniej na jakiś czas, żeby nie zażywał, żeby nie y, próbował zażywać narkotyki, że próbuje po prostu na przykład za te pieniądze, które ukradnie, to kupić coś do jedzenia, a nie te narkotyki, ale to jest powiedzmy drugi wątek całej tej książki. I na co ja na, na, chciałabym na to zwrócić uwagę. Jest ta książka przetłumaczona na język polski. Ja w zasadzie innych książek tego autora nie znalazłam. Podobno w wieku dwudziestu paru lat napisał jakąś książkę, która w Hiszpanii była, no może nie bestsellerem, ale była uznana. Autor ten jest scenarzystą w Hiszpanii, pisze jakieś artykuły i nie znalazłam, żeby to była jakaś postać bardzo znana, a jednak została ta jedna książka przetłumaczona na język polski. I tu mnie na przykład zastanowiło, jak przy mojej rozmowie z Leszkiem Hermanem, gdzie ta literatura ma naprawdę ogromną ilość wiadomości, dużo historii. Treść jest taka sensacyjna, a oprócz tego mamy całą historię Pomorza Zachodniego, Szczecina i wydawałoby się, że tamte książki są bardziej wartościowe niż, niż ta prosta literatura do poduszki. I tutaj no, Hiszpania, nie wiem na ile języków, nie zwróciłam uwagi na ile języków to zostało przetłumaczone, no ale na pewno jeżeli na polski, to przypuszczalnie jeszcze na inne, które są bardziej popularne, przynajmniej angielski. Próbowałam znaleźć tłumaczenia literatury pana Leszka Hermana w internecie i nie znalazłam. No, nie pomyślałam o tym wcześniej, żeby zapytać, czy, czy na przykład te książki się ukazują w Niemczech, no bo to by było blisko, czy, czy były tłumaczone na angielski. Może ktoś będzie wiedział, czy, a może uda mi się do pana Leszka zadzwonić i dowiedzieć, bo tak w ostatniej chwili wpadłam na ten pomysł, że przecież porównanie tych dwóch światów, tych dwóch książek, nie książek, tej jednej książki i całej literatury pana Leszka Hermana No jest takie, powiedzmy, potraktowane chyba po macoszemu.
Nie, po prostu miejsce, <clears throat> przepraszam, <clears throat> determinuje sukces. Ile znasz autorów, nie wiem, z Kongo?
Ani jednego.
No właśnie. A myślisz, że nikt w Kongo nie pisze książek?
Nie wiem.
<laughs> Piszą, na pewno ludzie piszą wszędzie. Yy, po prostu, no.
No tak, ale Kongo przetłumaczyć na polski, ale powiedzmy polski na niemiecki, gdzie mamy tu bliziutko.
Nie ma żadnego problemu. Tak, ale chodzi o po prostu o prostą rzecz. No my z naszymi...
Może jest tłumaczenie, ja nie wiem, nie znalazłam, szukałam w internecie, nie znalazłam. Będę dociekać tego tematu.
My z naszymi e, tym, z naszym położeniem nie mamy najgorzej, a nie mamy też najlepiej. I to nie jest przypadkiem, że największe firmy światowe są z Ameryki. Tam jest po prostu najlepszy ekosystem do powstawania takich firm na świecie. I dlatego tam one są. Ktoś na przykład zrobi...
A może menadżerowie tam są bardziej
Nie, mama, cały kraj, wszystko. Infrastruktura, zrobisz firmę na Ukrainie albo w Rosji, to ci przyjdzie rząd i ci ją zabierze na przykład. W Polsce naszą firmę komputerową, e, mówię naszą, bo ona mogła być dziedzictwem narodowym, w latach dziewięćdziesiątych zgnojono do zera, jakiś paru szmaciarzy po prostu sobie wzięło i stwierdziło, że teraz to zniszczą i to zniszczyli.
polską, tak. dziewięćdziesiątych. Tak, na podstawie tego jest film Układ, grany przy...
Tak, aczkolwiek tam nie ma akurat o firmie komputerowej, to jest chyba mocno poprzemieniane.
Tak, ale jest system działania i jak yy, po prostu i prokurator, i cała sieć takich różnych powiązań potrafiła to zniszczyć. Mało tego, że zniszczyć firmę, to jeszcze ludzi zniszczyć.
No więc kiedyś jest taka fajna przemowa na TEDxie. TED to jest taka telewizja na YouTubie, taki kanał, gdzie mądrzy ludzie mówią mądre rzeczy. I właśnie o tym opowiada człowiek, o tym, że jak on pracował w Afryce i jak im wprowadził system wody, żeby nie musieli chodzić dziesięć kilometrów po wodę codziennie. Następnie przyjechali gangsterzy i to wszystko po prostu rozwalili w trzy sekundy, bo ta woda dziesięć kilometrów stamtąd to była ich woda, za którą się płaciło, a tu się okazało, że oni czegoś nie będą płacić. Jak w takich warunkach masz pisać książki albo otworzyć firmę informatyczną taką jak Microsoft na przykład? Nie masz na to czasu. Chodzisz dziesięć kilometrów po cholerną wodę. No i tak samo jest w Polsce, bo hiszpańska literatura mocno się przebiła.
A Polska?
A Polska przypadki.
No też są.
Masz przypadek teraz Nobla, gdzie dostała nasza autorka, ale no myślę, że literatura hiszpańska aktualnie mocno się wybija, tak jak i kino.
Ja powiem, że ja kataloński, zobacz, co i rusz mam dobrą, y, dobrą książkę, y, no to jest hiszpańska, ale właśnie z Katalonii.
Jest tam im trochę łatwiej.
Widocznie. Także y, jeżeli ktoś chce przeczytać przyjemną, lekką, łatwą do poduszki książkę, to polecam. Dziękuję.
Dziękuję.